Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku od trzydziestu złotych do kosy na C S G O Skins, czyli klasycznie nasza seria i jak to co odcineczek do wygrania macie skinki na C S G O Skins, więc tak, dzisiaj zgarnięcie jest tak, M cztery jeden S, M P Aerosaurus, nie wiem jak to się czyta, do-, dosłownie naprawdę nie wiem jak to się czyta, i M cztery jeden S Night Terror. Co trzeba zrobić, żeby wygrać skiny? Łapka w górę, sobie komentarz i fajnie byście wbili na stronkę z kodem ELzard. Oczywiście to nie jest wymagane, ale chcecie mnie wspierać, to link jest też do strony w opisie. E, Z kodem ELzard na start dostaniecie dwa złote i dziesięć groszy za darmo i dziesięć procent bonusu do doładowania. Macie tutaj mnóstwo metod płatności, to jakieś paysafe cardy, S M S-y, karty, skinami, blikami można wpłacać. Do tego na stronie, jakby było mało, macie daily case, czyli codziennie możecie sobie za darmo otwierać skrzyneczkę. Bardzo spoko opcja, e, dla chętnych. E, codziennie można sobie po prostu lutować. Może coś fajnego wydropi, a jak nie, to po prostu można sobie zbierać. E, więc co widzowie, my lecimy do challenge'u. Trzy dyszki, kosa jest nasza dzisiaj i postaramy się to zrobić. Bierzemy skrzynki eventowe klasycznie. E, czy jest jakaś jeszcze droższa, na którą nam starczy? Niby jest ta, ale wtedy musielibyśmy zrobić tak. Dobra, te trzydzieści jeden złoty, tam nic się nie stanie. Dobra, robimy tak, lecimy, pyk, cztery osoby. No i klasycznie dodajemy bociki i zapierdzielamy z tym. Mam nadzieję, że weź nam coś fajnego tutaj, e, siądzie, coś z przytupem, e, coś mocniejszego po prostu, tak? Dropniemy teraz. I coś, coś takiego, co da nam satysfakcję oczywiście z dropu i kosę, przede wszystkim kosę, bo to po to dzisiaj gramy, żeby zdobyć tą kosę. Z trzydziestu złotych na luzie da się to zrobić, e, tylko wystarczy nutka szczęścia. Okej, nie w tej bitwie, nie w tej bitwie, ale zróbmy jeszcze raz taką samą, bo ta bitwa jest całkiem niezła, ta bitwa jest całkiem dobra, a jak jest całkiem dobra, to trzeba popróbować, widzu, trzeba popróbować, no bo w grzech by było nie spróbować, tak? W takiej sytuacji jak tutaj, e, tak oddaję w bitewce, więc jak nie w tej, to może w tej. E, I spróbujemy. Oby alimenciarz tam nie zgarnął dropu. Okej, to mi się już podoba. Bizon Anubis. Mocny start, mocny start, bo to już fajny dropik jest. E, ten Max Kwar. O Jezu, nie, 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 nie. Jebany alimenciarz. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz tą bitwę, jak nie, to robimy po prostu inną. Jak tym razem siądzie, żeby też nie, nie spamić jednej bitwy. Ale no jest dobra, jest dobra ta bitwa, więc jeszcze ostatni raz alimenciarza damy. Klasykiem polecimy. Pyk, pyk, pyk. I lecimy, lecimy. A widzowie, wy wbijajcie też na inne odcinki z C S G O Skins, bo co odcinek do zgarnięcia skinki, więc warto wbijać. Plus przypominam, żebyście mieli tradinka w opisie na YouTubie, żebym potem mógł, wam mógł wysłać te skiny w ogóle, bo jak nie macie, no to jest przypał moment. O, mamy bitewkę, dobra, mamy bitewkę, dziewięćdziesiąt cztery złote, dobry start, trzykrotność. Nie, klikniemy skopiuj bitwę, ale nie skopiujemy jej i damy sobie trochę droższą, dziewięćdziesiąt cztery złote, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tak, polecimy, jakby tu polecieć? Oj, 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 ta nowa skrzynka, dobra, korci. Korci, zaryzykujmy i dajmy do tego jeszcze, mamy dyszkę, idealnie, idealnie.
Cztery, trzy osoby. Trzy osoby, widzowie. Nie chcę aż na cztery, bo tu już mam może siąść kosa tak naprawdę. I tu już z, z tej bitwy, jak ją wygramy, to możemy mieć kosę, alimenciarz, więc fajnie by tam siadło. Naprawdę byłoby przyjemnie tutaj kostkę już zgarnąć. dziewięćdziesiąt cztery złote, lecimy. Lecimy, lecimy. Najważniejszy drop. Co to za S S G? Nie mam pojęcia. trzydzieści sześć złotych. Nie, Glock, Bullet, Bullet Queen. siedemdziesiąt trzy złote alimenciarzowi. No nie, nie, to już jest jego. Ale lipa. Lipa drop. No trudno, trudno, czasami tak bywa. I wracamy ponownie do naszych ukochanych trzydziestu złotych. Zróbmy sobie bitwę z samych tych skrzynek. siedem osób, znaczy siedem osób, siedem skrzynek, cztery osoby. Let's go, no. Coś takiego spróbujmy. No lipka, szkoda, że nie tam nie siadło. No ale dobra, no. Czasami tak bywa, no nie. Michael, Alex, alimenciarz. Lecimy. Tu jest siedem tych skrzyneczek, więc mam nadzieję, że będzie moc i będzie mocny dropik również. No bo jednak siedem skrzynek to tutaj może coś fajnego naprawdę nam e, dropnąć, więc na to też liczę. Coś, coś tutaj powieje jakimś fajnym dropikiem. E, oczywiście dla nas, nie dla przeciwników. Póki co bot Michael sobie tutaj dominuje na ósemeczce, ale no, co jest kurwa z tym botem, no? Kolejny kałach Factory New, no nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. piętnastaka już ma gościu, szesnastaka. No ciężko będzie tego wrócić, trzy skrzynki, a czy jest szansa, ale ciężko, ciężko. To nie, no dyszkę, dyszkę jeszcze brakuje. Dyszeczkę. I jakby coś z przytupem dropło. Okej, ile T S G? No mało, mało, no musiałoby teraz coś, musiało coś by teraz zawiać, widzu, żeby, żeby nam to siadło. No nie, nie, niestety. No ta bitwa trochę gorsza w sumie od tamtej. Teraz nam poleciało, ale dobra, zróbmy jedną skrzynkę za dwie dychy. Tak zróbmy. Jak nie siądzie, to trudno, nie nasz dzień. Nie nasz dzień. Dobra, dajmy tego Duck Case'a. On, on dobry generalnie był, on dobry był. E, nie siadał najgorzej, ale w sumie nie, przecież to co ja gadam, jakie dwie dychy, jak tutaj przecież to, to trzech dych, co ja mówię, do trzy dychy skrzynkę. Co ja już gadam, przepraszam, zakręcony jestem. O, i A K czterdzieści siedem case, idealnie, pyk, cztery osóbki. E, lecimy, lecimy tak. No fajnie, jakby tutaj coś siadło mocniejszego, no nie. Pyk, alimenciarz, pyk, Michael, pik, pyk, Adrian. No i dobra, lecimy. No jakiś tutaj mocny kałaszek, mocny kałaszek by siedział do pogierczenia. I Legion, uwaga, czy będzie droższy, czy on będzie droższy. Tak, mamy to, więc lecimy dalej, widzowie, nie zatrzymajmy się. osiemdziesiąt trzy złote, dobra. osiemdziesiąt trzy złote, też jedna droższa bitwa na cztery, jedna droższa skrzynka na cztery. osiemdziesiąt trzy, no osiemdziesiąt cztery złote. Pyk, pyk. <laughs> Dobra, nie, teraz dev case. Teraz dev case. E, czemu się nie klikło? Teraz dev case sobie damy. Nie będę już w tamtą skrzynkę ufał. Pyk, pyk, pyk. Lecimy w taki sposób. Tamtej już nie zaufam. No jakby koska siadła, to by miło było. Jakby coś tutaj mocarnego siadło na koniec odcineczka. Całkiem przyjemne uczucie by było. No i miłe, miłe zakończenie, no oczywiście, no nie, widzu. No nie, raczej tego nie wygramy. O, sto siedemnaście, co? dwieście trzydzieści złotych, no to też mu na kosę nie siadło, no ale blisko było. Dobra, widzowie, to było tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. Trzymajcie się, cześć, cześć.